Dlaczego warto studiować w Nowym Sączu?
Bo w Nowym Sączu od dłuższego czasu już istnieje bardzo interesująca uczelnia, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, która mieści się w kilku ośrodkach Nowego Sącza, a jej rektorat jest na Staszica. I ta uczelnia proponuje wiele ciekawych kierunków kształcenia, bardzo interesujących dla młodzieży, która kończy szkołę średnią, licealną czy technika. Jest kilka instytutów, które zapewniają możliwość adekwatnego wyboru do swoich oczekiwań.
Co ma do zaoferowania Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa?
Ja reprezentuję Instytut Zdrowia i w tym Instytucie Zdrowia mamy kilka kierunków, mianowicie pielęgniarstwo na poziomie licencjackim, czyli pierwszego stopnia, jak również i drugiego stopnia, czyli na poziomie magisterskim. Mamy kierunek ratownictwo medyczne, to jest kierunek jednostopniowy, oraz dietetykę jako kierunek najmłodszy, który w tym roku akademickim kończy trzeci swój cykl roczny działania i po raz pierwszy będą obronione prace licencjackie z tego kierunku.
Czym wyróżnia się ten instytut spośród innych?
Wyróżnia się swoją tematyką czy obszarem działania w obszarze medycyny właśnie, szeroko pojętej medycyny. A wiemy wszyscy, jak ostatnia sytuacja pandemiczna unaoczniła niektóre elementy medycyny, a właściwie jej braki, braki etatowe, braki pielęgniarek, braki lekarzy, braki ratowników medycznych. I nasza uczelnia wpisuje się w tę potrzebę państwa, naszego kraju, kształcąc właśnie fachowych pracowników, specjalistów z ochrony zdrowia w wymienionych dziedzinach. I jest to obszar gospodarki państwa, bo tak też to można nazwać, który charakteryzuje się w tej chwili zupełnym brakiem bezrobocia. Można powiedzieć, że około 50% zapotrzebowania na kadry medyczne, wykształcone kadry medyczne mamy w tej chwili zapotrzebowanie w kraju.
Czy będę miała czas na rozwijanie swoich pasji, studiując na PWSZ?
Jakie dodatkowe zajęcia, atrakcje oferuje Instytut?
Oczywiście takich ciekawych sytuacji rozwoju pozadydaktycznego wszyscy studenci mają w naszej uczelni bardzo dużo. To są przede wszystkim koła naukowe. Koło naukowe promocji zdrowia, które działa w obszarze pielęgniarstwa. Koło naukowe RK, które działa w obszarze ratownictwa medycznego, a także koło najnowsze, najmłodsze, w tej chwili jeszcze organizowane, koło dietetyków, które umożliwia kształcenie dodatkowe. To jest takie pierwsze przetarcie się, pierwsze szlify naukowe. Nie tylko dydaktyka, ale również proste badania naukowe. Jako wstęp do dalszych rozwijań swoich zainteresowań.
Czy będąc studentem PWSZ mam szansę wyjechać na jakąś zagraniczną wymianę studencką?
Tak jest, oczywiście. Mamy podpisane jako uczelnia umowy z wieloma krajami w sensie ich kształcenia w tych krajach właśnie, w sensie szpitali, z Norwegią, Słowacją i z wielu innymi krajami, że nasi studenci mogą wyjeżdżać na wymianę. Oczywiście też mogą wyjeżdżać nauczyciele, bo nauczyciele również muszą się doskonalić. W związku z tym te programy wyjazdu, chociażby można wspomnieć Erasmus, te wymiany są szerokie. Już nie chcę mówić o szczegółach, ile tu studentów wyjeżdża, ale jest to pokaźna i znaczna grupa, która wyjeżdża na wymianę zagraniczną, na zagraniczne praktyki, ale są również kontakty międzynarodowe, na przykład organizowane przez studentów małe mini kongresy, zjazdy, sympozja, nie tylko tu z ościennymi krajami, takimi jak nasza Słowacja, ale również Norwegia. Już
Jak może potoczyć się moja zawodowa kariera po ukończeniu tego instytutu?
w tym zawodzie, medycznym zawodzie, czy okołomedycznym, tak dietetyka, no, nie ma bezrobocia. Każda osoba, która skończy te studia, pracę znajdzie. Może niekoniecznie na terenie Nowego Sącza, ale tutaj również. Wiele osób wyjeżdża do innych miast celowo i ta praca jest możliwa w szpitalach, poradniach przyszpitalnych, poradniach podstawowej opieki zdrowotnej, jeżeli chodzi o pielęgniarstwo, poradniach opieki paliatywnej. Społeczeństwo nam się bardzo starzeje i są opieki, wymagają opieki długoterminowej, a więc to są domy opieki długoterminowej, opieki paliatywnej, nowotworowej, gdzie leczą się chorzy z nowotworami. Właściwie to jest opieka, to nie tylko jest leczenie, ale opieka, czyli żywienie, pielęgnacja. Jeżeli chodzi o ratownictwo medyczne, no to są stacje pogotowia ratunkowego, ambulanse, ratownictwa, to są stacje regionalne, a również i centralne, szpitalne oddziały ratunkowe. Jeżeli chodzi o dietetykę, no to jest tutaj również szeroka gama zatrudnienia, czy w dietetyków szpitalnych, sanatoryjnych, ale również istnieje możliwość prowadzenia własnej działalności gospodarczej jako dietetyk kliniczny, dietetyk ogólny i można tutaj powiedzieć, że w tej chwili w Polsce jest bardzo taki dobry i ciekawy trend bycia szczupłym, bycia z odpowiednią wagą ciała. Nasze społeczeństwo jest niestety otyłe. Około 50% społeczeństwa ma nadwagę, aby nie powiedzieć otyłość czy otyłość patologiczną. Mówimy, że to jest pokolenie McDonalda, więc dietetyk, który prowadzi tego pacjenta, bo już może powiedzieć, że człowiek otyły, no to jest jednak człowiek chory. Otyłość jest jednostką chorobową, z której wynika bardzo wiele innych problemów, a więc dietetyka ma tutaj bardzo szeroką działalność do zrealizowania w państwowej ochronie zdrowia, ale również i prywatnej. Można, tak jak powiedziałem, otwierać działalności gospodarcze jednoosobowe i prowadzić swoje gabinety dietetyczne.
Ciągle się nad tym zastanawiałem. Co najbardziej zaskakuje studentów podczas pierwszego roku w szkole?
Inny system uczenia niż to jest w szkole średniej. W szkole średniej, niezależnie czy to jest liceum, czy rodzaj technikum, to jest takie troszkę uczenie pamięciowe. Tu jest inny przeskok do kształcenia, do samokształcenia. To jest studiowanie. Studiowanie to nie jest takie tak samo jak w szkole średniej. Tutaj student musi się przestroić na poznawanie nowych rzeczy z własnym jakby sumptem, jakby z własnym pomysłem. Zaskakuje ich kontakt ze szpitalem. Nigdy tego nie było wcześniej. Kontakt z systemem nauczania, w ogóle kontakt z medycyną, czego do tej pory nie było, bo namiastka biologiczna w liceum, no to nie jest medycyna, więc to jest zupełna nowość.
Na jakie wartości stawia Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa?
Na wartości profesjonalizmu, wykształcenia profesjonalisty, bo to jest bardzo ważne, ale również ogólnej erudycji, nie tylko z obszaru medycznego, ale na przykład literatury, sztuki i nasi studenci organizują na przykład zespoły związane z muzyką. Mamy studentów, którzy wspaniale grają na instrumentach. Organizujemy na przykład wigilię w instytucie. I chodzi o takie ogólne wykształcenie. I uczelnia dba o to, abyśmy jako instytucja, państwowa instytucja, oddali społeczeństwu osobę niezwykle wartościową, wykształconą pod każdym względem. Są takie przedmioty na kierunkach lekarskich, które powiadają, jak być lekarzem, how to be a doctor, jak rozmawiać z pacjentem, jak rozmawiać z rodziną. To jest niezwykle ważne, bowiem czasu dla tego pacjenta mamy bardzo mało, bo i nas jako medyków jest za mało, a tenże chory człowiek, nawet chory na lekką chorobę, uważa, że ta jego choroba jest najcięższa. I to jest takim zaskoczeniem dla naszych studentów, że zwracamy uwagę nie tylko na profesjonalizm, ale na zwracanie się do tych chorych naszych, którzy są naszym podmiotem, ale również ich rodzin, jak z nimi rozmawiać, aby wypełnić ich oczekiwania, a jednocześnie nie urazić. To jest duża sztuka rozmowy z pacjentem.